Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, a to kolejny odcinek z Ultimate Teama, bardzo dawno tego nie mówiłem. Zaczynamy kolejny odcinek z Ultimate Team. Ostatni odcinek był kilka miesięcy temu, prawie że pół roku temu. Ale teraz postanowiłem zrobić takiego update'a, żebyście zobaczyli, jakie mam składy. Taki spontaniczny odcinek. Będzie dzisiaj jeden cały mecz w całości, ponieważ tak mam chęć po prostu nagrać, pogadać, pokazać wam moje składy. Pierwszy skład to jest mój główny, wyjściowy skład, najlepszy, jakim dysponuję. I od razu kto się tu rzuca w oczy, to właśnie Lewandowski i Eden Hazard. Eden Hazard kupiony za 381 tysięcy. Jest tutaj jeszcze taki grajek jak Thiago Silva i kilku innych dobrych zawodników. A jeżeli chodzi o mój drugi skład, bo mam składów dwa, no to tutaj rzuca się w oczy na pewno Aguero, Tevez, Rooney, tacy zawodnicy. Vidal jeszcze jest dobry. Tak wyglądają moje dwa składy, bez przedłużania przechodzimy do meczu. Jestem w drugiej lidze, ale meczu ligowego dzisiaj nie zagramy, ponieważ <laughs> bardzo długo nie grałem w Ultimate Teama i boję się, że mogłoby to się strasznie skończyć, więc zagramy sobie 1/8 tarczy mistrzów, ale nie tym składem, tylko zagramy sobie tym lepszym, żebyście zobaczyli też, jak grają tacy zawodnicy jak chociażby Eden Hazard. Szukamy przeciwnika, miejmy nadzieję, że kogoś w miarę szybko znajdziemy. Zagramy dzisiaj mecz bez skrótów, ponieważ myślę, że tak też się będzie wam dobrze oglądało. Niektórzy, pamiętam dawno, dawno temu, jak jeszcze nagrywałem Ultimate Teama regularnie, to prosili mnie, żeby też czasami nagrać mecze bez skrótów, tylko jeden mecz w całości, więc tak też teraz zrobię. Będzie to też łatwiej dla mnie, będzie szybciej renderowane i myślę, że wy będziecie się też cieszyć, bo macie więcej materiału do oglądania. Skład mojego przeciwnika, no w porównaniu do mojego strasznie słaby. Thiago, nie Thiago, tylko Dawid Silva, to jest jego chyba najlepszy zawodnik pod względem przynajmniej overalla, więc zaczynamy ten mecz bardzo głośno, wszystko tutaj mi leci.
Oto przed nami mecze 1/8 finału Na razie wszyscy liczą na to, że zdobędą ten puchar.
No i dobra, ściszyłem sobie już głos. Koszulki, myślałem, że się będą mieszać, ale są.
Rozpoczyna się pierwsza połowa.
Okej, zobaczymy, jak się będzie grało po tak długiej przerwie. Skład jest dobry, więc to powinno też mnie ratować. To nie gramy też o jakąś dużą stawkę, więc tutaj też nie będzie aż takiej dużej spiny.
Gary Cahill. No, dobry zwód i zostawił obrońcę w tyle.
Oj, tutaj już widzimy, Willanem próbuje coś tutaj zdziałać.
Mata. Dostaje wsparcie.
No, będę tak komentował mecz. Ojeju, ale by się zaczął dla mnie mecz.
Oddaje strzał. Trafia w słupek.
Będę tak komentował mecz, myślę, że będzie wam się podobało.
No i piłka poza boiskiem.
Przynajmniej powinno. Jak nie, to dacie mi znać, że takiej formy odcinków nie chcecie. Ten odcinek to głównie na celu miał pokazanie, co tam u mnie słychać w Ultimate Teama, bo wy może myślicie, że ja w ogóle w tego Ultimate Teama nie gram, a ja czasami tak sobie lubię pograć.
Gessel. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Lewandowski.
Teraz miałem bardzo długą przerwę, przez te całe wakacje jeszcze ani razu nie grałem.
O kurczę, podanie było paskudne.
Götze. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
No i tutaj Götze był blisko odebrania. No, postaramy się też grać trochę tak więcej na Hazarda, bo w tym odcinku chciałbym też pokazać, jak właśnie ten zawodnik gra, bo może jesteście też tego ciekawi.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Właśnie teraz nim biegam tutaj z numerem 10. Więc podobnie co Lionel Messi w Barcelonie.
Podanie na skrzydło.
O, tutaj teraz Hazard prawie że odebrał piłkę. No ale niestety, niestety nie skończyło się to tak, że trafiła ta piłka pod nasze nogi, ale tutaj znowu jakiś faul.
Gwizdek, akcja przerwana i teraz
O kurczę, Eden Hazard.
pierwsze minuty meczu i mamy pierwszą żółtą kartkę.
Eden Hazard dostaje żółtą kartkę, ale on tam wątpię, że by sfaulował jeszcze raz kogoś, ponieważ to nie jest agresywny zawodnik, to jest zawodnik, który bardziej tam zajmuje się grą niż odbieramy piłki i faulowaniem.
Szkoda, że bardziej koncentrują się na kopaniu zajętych po kościach, aniżeli na graniu w piłkę.
O, teraz dobra okazja tutaj Lewandowski.
Lewandowski.
Oj, chciałem zrobić spina, ale nie wiem czemu nie wyszło. Chyba coś za wolno, albo po prostu nie zrozumiało moich intencji. Oj, tutaj Hazard był blisko, właściwie to on sfaulował, tylko na szczęście był przywilej korzyści. Czerwonej kartki nie będzie.
Dzeko. Bardzo dobry odbiór.
O, dojdzie do lewego. O nie.
Sania.
Dałoby się jakieś bramki tu zdobywać, żeby po prostu ten odcinek był fajniejszy do oglądania, bo jak są bramki, to się od razu to lepiej ogląda.
Fabregas. Fabregas ma dryg do budowania akcji i zaskakiwania obrony przeciwnika błyskotliwymi zagraniami.
O, tutaj Hazard, kurczę, jak on pracuje w tej defensywie, no jak nigdy, bo on zazwyczaj to tam trzyma się bardziej tego pola karnego, a tutaj teraz naprawdę ładnie popisuje się Miller, ojeju, Götze, to był Götze.
Mario Götze. Robert Lewandowski. Miller.
Pracowitości Hazardowi nie zmieniałem, a on na razie bardziej udziela się w tej obronie niż w ataku.
No to nie jest futbol amerykański.
Mam skład z 5 obrońcami, czyli praktycznie jedna z bardziej OP formacji w FIFA 14, ale w FIFA 15 jest podobnie.
Wysoko nad poprzeczką.
Trochę z przyzwyczajenia z kariery Lechem Poznań wybijam tą piłkę tak, właściwie jej nie wybijam, tylko podaję, więc to może czasami mnie zgubić, bo może mi tą piłkę po prostu gościu zabrać.
Świetny zwód, obrońca bezradny.
No nie gram na razie na poziomie drugiej ligi, chyba że tutaj nasz przeciwnik, z którym gramy, jest na tak wysokim poziomie, ale w to szczerze wątpię, bo w pucharze aż tak dobrzy raczej nie grają, chociaż czasami się zdarzają, no.
No brawo, świetne wyjście zwodem. No uderzenie było z daleka, miał dużo czasu na interwencję, na dobre ustawienie się. Brawa dla bramkarza. Jest faul, jest rzut wolny.
Mają tam rzut wolny.
Doskonałe miejsce do strzelenia bramki.
W ogóle muszę kiedyś zacząć grać tak bardziej regularnie, tak jak grałem to ostatnio na początku FIFA, żeby po prostu dojść do tej pierwszej ligi, bo fajnie by było zdobyć mistrzostwo pierwszej ligi, to jest w sumie celem tego trybu Ultimate Team, więc no trzeba będzie.
Widać, że jest załamany tym niecelnym strzałem.
No a tutaj rzut wolny, Juan Mata, dobra, teraz wybijemy, nie ma tutaj co ryzykować. Wybijemy piłkę, mamy tam dobrych główkowiczów, chociażby właśnie Lewandowskiego.
Thiago Silva.
Dobra, podaj do środka. Albo tutaj rikoszetem jakoś ta piłka poszła. Dobrze podcięcie.
Dobrze, przebił się.
Ramirez, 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 ale strzelił, o, ale blisko tutaj było bramki.
Strzela! Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Gdyby tylko Robert Lewandowski czysto uderzył tą piłkę, to raczej 100% byłaby bramka. Tutaj znowu podanie górą, Lewandowski.
Jest zawodnik na pustej pozycji. Jest szansa!
Ajajaj, chyba za długo czekałem z tym oddaniem strzału, ale tutaj jeszcze...
I powiedział, że strata piłki.
O kurczę, popatrzcie, co się stało.
De Gea.
No, teraz to mieliśmy sytuację. I to nawet ciekawe.
Fabregas.
No, ale niestety dwa razy chyba miał... Tak, dwa razy miał Lewandowski. Dwa razy niestety nie wykorzystał on swojej sytuacji. Więc tutaj on z kolei początek spotkania nie ma za ciekawego tego początku. Dobra, Getson tutaj powinien coś rozprowadzić. Mamy tutaj piłkę do Roberta. Robert Hazard.
Czy Hazard?
Naprawdę główką. No tak się kończy, jak próbujemy sweetie gole.
Skokiem przejął. Świetna, pewna interwencja.
Miałem chyba strzelać od razu Lewandowskim.
Większa wodu kibiców rywali.
Próbowałem, przekombinowałem tą akcję zdecydowanie. Zdecydowanie mogliśmy już tutaj prowadzić. No ale niestety się nie uda. Oj, tutaj nawet nie ma po co biec. No już pójdzie do bramkarza, a poza tym był spalony. Bardzo przyjemnie się w sumie gra. Tak w Ultimate Team, aż może przez ten mecz wrócę, chociaż teraz nie będę jak grać, bo ten mecz jest nagrywany dzień przed moim wyjazdem też na zapas, więc
Mata. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Götze.
no niestety tak to jest.
Przejęcie piłki przez Fabregasa.
Więc nawet jak mi się teraz zachce grać, to nie będę miał możliwości, ponieważ wyjeżdżam.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
A tutaj coś mi śmierdzi ta akcja bramką.
Dzeko.
Ło, ho, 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 mówiłem, ale nie ma gola.
Dobra okazja. Broni.
Ło, jeszcze tutaj próbował
Piłka wychodzi w pole. Aj, nie ma bramki.
Za mocno podszedł pod tę piłkę.
przewrotką. No, za mocno podszedł pod piłkę. O kurde, to jest to, co mówiłem.
Czy to wykorzysta?
No i się porobiło.
To będzie gol? Bramka nie, słupek.
To jest to, co mówiłem, że przyzwyczaiłem się z tej kariery, że nie wybijam piłki. I teraz mogło się to na mnie naprawdę ostro zemścić, ale teraz ja tutaj mogę odpłacić naszemu przeciwnikowi za tą sytuację, ale tutaj Sania.
Znalazł się na czystej pozycji. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
Niestety, niestety przejmuje tą piłkę. Ale teraz ja przejmuję. Götze, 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 dobrze. Tutaj próbujemy coś zrobić driblingiem Götze.
Ma szansę na dośrodkowanie.
Czy jest rzut rożny? Tak.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Tak jest rzut rożny, tak. Felipe Luis. On w sumie nie powinien tego wykonywać, ale to nie ma tak dużego znaczenia. I tak Luis tam wątpię, żeby coś nabroił w tym polu karnym główką.
There will be an extra 5 minutes of added time.
5 minut doliczone, więc tutaj jest właściwie standard, bo bardzo często jest tyle czasu aż doliczonego, <laughs> nawet w pierwszej połowie.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
O, ale tutaj się pogubili. Dobra.
Sania.
Ło! Na szczęście to tak poleciało, że jednak piłka utrzymuje się przy nas.
Mario Götze.
Dawaj, dawaj. Eden Hazard, coś taki trochę w cieniu. Ten Eden Hazard nie jest tak widoczny jak zawsze.
Dzeko.
Swoją grą oczywiście. Nie udziela się tak aktywnie.
Fabregas.
Oj, tutaj dobre podanie. Jest tam nasz zawodnik.
Będzie szansa na bramkę.
Ojeju! W ogóle bramkarz to tutaj strasznie interweniował.
Czy nie? Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
Ale na szczęście piłka była niecelna, ten strzał.
Do przerwy bezbramkowo.
Ojeju, w statystykach naprawdę strasznie przegrywamy.
Okazji nie brakowało i to z obu stron.
Ale mamy 3 strzały oddane i 3 strzały celne, więc skuteczność jest 100%.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie.
Dobra, tutaj spróbujemy przejść. Miller jest w miarę silny, ale tutaj no już 3 na 1 nie miał za dużych szans, ale jeszcze prawie.
To będzie rzut wolny.
Co, rzut wolny? Ale dla przeciwnika. O, dobrze podał teraz do mnie, teraz on się pomylił.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Dobrze, Lewandowski.
Lewandowski.
O, no.
Rzut wolny, niebezpiecznie blisko bramki.
Teraz my mamy rzut wolny. No i co tu zrobić? Co tu zrobić? Nie, no nie, zacznę normalnie. Eden Hazard. Teraz ma szansę ten zawodnik. A za...
Ach, prawie przeniósłby tę piłkę nad murem, ale dobrze wyskoczyli zawodnicy.
Szkoda, że ta piłka tak nisko leciała, ale przeleciała nad murem. No w sumie, jakby bramkarz się rzucił, to by go zaskoczyła.
Tongen.
Za lekko uderzyłem zdecydowanie tamtym razem.
Sagna.
Niestety tak już się zdarza z tymi rzutami wolnymi, to ja mam naprawdę spory problem.
Silva. Dzeko.
Nie umiem ich aż tak dobrze wykonywać.
Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
Dobrze. Wow. Dobrze, dobrze, lecimy, lecimy, lecimy. Ładnie, Lewandowski, Lewandowski. Co?
Interesująco zapowiada się ta akcja.
On został przepchany przez Cahilla? Okej, Cahill chyba aż takim weteranem tam nie jest na tej obronie, żeby przepychał Lewandowskiego.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu.
No dziwne, dziwne.
Mario Götze.
Dobra, oddajmy, oddajmy do Millera. Oddajmy do Götze.
Akcja skrzydłem.
Do Ramirez, a nie, do Sani.
Przyjął i odgrywa z powrotem.
Sania tutaj do lewego.
Robert Lewandowski.
Lewandowski, a spróbujmy strzałem.
Szansa! Piłka trafia w gracza z pola.
Ajajajajaj, nic z tego nie wyszło. A szybko ten czas leci w tej grze. Masakra. Naprawdę, bardzo szybko. Dobrze, teraz tutaj...
Miller.
Ajajaj, było blisko. Dobrze. Myślę, że podzielę to na dwie części. Jeszcze zagram jeden odcinek, ale to będzie moim drugim składem.
Piłka poza linią boczną. Rzut z autu.
Więc zobaczycie podczas mojej nieobecności dwa odcinki też z Ultimate Teama.
Gary Cahill.
Dużo odcinków mam przygotowanych z Football Managera, mam też odcinek z kariery Lechem Poznań, mam odcinek z kariery zawodnika, więc podczas mojej nieobecności naprawdę będziecie mieli co oglądać.
Ładna dwójkowa wymiana piłek. Dzeko.
O, tutaj teraz ładnie odbiorem się po ale piękne podanie.
Götze.
O i teraz Eden Hazard ma szansę coś zaprezentować. Hazard, co zrobi? Dobrze, ruletka, tutaj Hazard. No i został sfaulowany.
Faul ewidentny, sędzia przerywa grę, będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
A szkoda, szkoda, bo tam naprawdę zapowiadała się ta akcja groźnie.
Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę.
Zapowiadała się ta akcja groźnie. To jest puchar, więc tutaj na pewno ktoś wygra ten mecz. To jest plus pucharu. Eden Hazard, 30 metrów, to w sumie idealna odległość. Oj, za mocno, za mocno. No, albo nie.
Strzał z daleka, miał dużo czasu, by dobrze się ustawić i pewnie interweniować.
Ale to piłka w ogóle nie była trudna do wybrony dla bramkarza.
Stąd tak łatwo to obronić. Nadal remis w tym spotkaniu dzięki świetnej grze bramkarza.
Dobra, dobra. Aj, myślałem, że to tam Ramirez sobie poradzi.
Senia.
Teraz trzeba się bardziej skupić też na meczu niż na komentarzu, żeby mi tutaj nie strzelił bramki do szatni.
Ależ walka o piłkę.
Bo to się często zdarza. Oj, oj, oj. Dobrze. Dobrze, dobrze. Teraz kto tam walczy? Silva tak ładnie tutaj odbiera. Plus tych pięciu obrońców, że tutaj zawsze ktoś do tej obrony się znajdzie.
Ach, szkoda stracili taką okazję.
Ale ładne podanie teraz. Popisał się tutaj Götze. No ale Lewandowski to z kolei na odwrót się nie popisał.
Gary Cahill.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Okej, okej, Felipe Luis, wypuść, wypuść tam Hazarda.
Złe podanie i strata w środku pola.
Aj, Hazard nie dojdzie, nie dojdzie do tego Hazard.
Vertonghen.
Dobra, Sania, Sania teraz.
Sagna.
A tutaj, no niestety się nie udało.
Fabregas.
Dobra, Götze, Götze tutaj do Lewandowskiego, ale zabrana mu została piłka. Tutaj Lewandowski bliski ponownego jednak odbioru.
Mata.
Oj, tutaj teraz szansa. Podanie. Jak on to za mocno podał? Nie klikałem, żeby aż tak mocno. Nie przytrzymałem tak długo tego guzika. Ale niestety. Niestety tak wyszło. Dobrze, dobrze.
Jest gwizdek sędziego i zobaczymy.
Niestety niedobrze. Sfaulowaliśmy. A nie próbował nawet tutaj strzelać. No czemu znowu faul?
No i mamy rzut wolny, będzie groźnie.
Niestety. Będzie strzelał, strzelał, ale to <laughs> taki strzał to jest gorszy od tych moich strzałów, a to się rzadko zdarza.
Tyle zmarnowanych to w jednym spotkaniu. Grają nieźle, ale zawodzą dzisiaj bramką rywala.
Kurde, znowu ten błąd popełniam, ale na szczęście udało mi się jakoś z tego wyjść. I to konkretnie.
Götze.
Dobrze, teraz Miller. Miller podaje do Sani.
Sagna.
Sania. Sania co zrobi? Dobrze, tutaj długie, wysokie, znaczy do Millera. Miller wrzuta, wrzuta, ale nasza.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Nasza, dobra, rzut rożny. Podkręcone dośrodkowanie. Spróbujemy tutaj na bliski słupek, ale nie udało się.
No i brawa dla bramkarza. Wyjaśnia sytuację przy rzucie rożnym.
Nie udało się. Nie, złe, złe, bardzo złe wybicie bramkarza.
Górą bramkarz znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Miller.
Ale szybko ten czas leci. Kurczę, naprawdę. Co jest? Myślałem, że tutaj będzie jakieś wyjście z gry i znowu faul.
No i mamy rzut wolny.
Ale tam była bramka przy okazji.
Z tej pozycji to może być groźne.
No, znowu kolejna sytuacja dla Edena Hazarda. Zobaczymy, jak wyjdzie. Tym razem za mocno.
Ale spudłował.
Ze wszystkich rzutów rożnych trafiał w światło bramki, ale z kolei wtedy jego strzał był blokowany. A teraz niestety tak nie było. Gra wstrzymana. Czekamy na przeciwnika. W ogóle strasznie krótko jak na razie trwa ten odcinek. 15 minut i już końcówka meczu. No nieźle.
Śmiała decyzja trenera.
Myślałem, że tutaj będzie dłużej niż 20 minut.
Zmiana dla trzech zawodników.
Czyżby tutaj pachniało jakąś dogrywką?
Ramsey. Drogba.
Ciekawe to będzie, jak się w dogrywce nie zakończy, ale postaramy się tutaj, żeby to się zakończyło no teraz.
Odebrał piłkę czysto, ładnie.
Jeszcze w tym regulaminowym czasie, a nie...
Silva.
Dobra. Aj, na razie tak tą dobrą akcję rozgrywa.
No prawie padał na murawę, ale jednak jakimś cudem zdołał.
I tutaj, ojeju, kolejny faul.
I mamy rzut wolny na sam koniec spotkania.
Ile tych fauli się posypało tutaj w tej końcówce. I to Drogba, który świeżo został wpuszczony na boisko, zostaje faulowany przez Dawida Luiza.
Żółta kartka.
Ale ten na szczęście dostaje pierwszą żółtą kartkę.
A jednak żółta kartka. Poczekał na przerwę w grze i teraz już pokazał żółty kartonik.
Dobra, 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 nie mamy czasu, nie mamy czasu. Dawid Luiz też jest w... A nie, teraz nie jest w murze, teraz będzie w murze, jak do niego. Matko, ile przywołał. Co on z tym zrobi? O kurczę,
Przymierzył teraz wolny.
to zmylił. To teraz rozegrał nieźle.
Piłka poprzeczkę. Znakomicie bramkarz.
No takiego czegoś to jeszcze nie widziałem, ale to się może teraz na nim zemścić. O, zemścić.
I po odbiorze strata piłki.
To już nie te lata, że tak się dryblowało.
Silva.
Ojej, ojej.
Uderzenie.
Dobrze, Sirigu.
Brawa dla bramkarza.
Ładnie.
Znakomite dalekie wyjście i zażegnanie bezpieczeństwa.
Tamten rzut rożny to był naprawdę fajnie wykonany.
Zarówno jeden, jak i drugi bramkarz będą zapewne bohaterami dzisiejszego meczu.
Tutaj było ostro pod naszą bramką.
Strzela! No cóż, nie tym razem.
Ło, ho, ho. Tutaj nie wiem, czy nie zapewnie tam się poczuł ten Sirigu.
W dalszym ciągu remis.
Wybijamy, wybijamy, tu nie ma co ryzykować podaniami.
Po 90 minutach gry mamy remis i przed nami dogrywka.
Czemu już przerwał? Tam była fajna okazja. Dobra, remis. Dalej przewaga w statystykach jest po stronie niestety przeciwnika.
Mamy początek dogrywki.
Ale może to się zmieni teraz w dogrywce. Zaczynamy od faulu.
Arbiter podyktował rzut wolny.
No tych fauli to jest w tym spotkaniu naprawdę ogromna ilość.
Popatrzmy na statystyki i na liczbę fauli obu drużyn. Ramsey.
Dobra wymiana podań. No, może być groźnie.
Dobrze, dobrze i teraz idziemy z kontrą i to musi być bramka.
Niestety, stracił piłkę.
To musi być bramka. Puszczamy tutaj Lewandowskiego.
Robert Lewandowski.
Lewandowski.
O to chodziło!
Lewandowski tutaj do Ramiresa.
No, mogło być groźnie, ale piłka nie dochodzi do adresata.
Ajajaj, Ramirez chyba za niski na tą piłkę. Dobrze. Dobrze, tutaj kolejna.
Robert Lewandowski.
Lewandowski, dobre podanie. Dobre. Aj, chciałem go przelobować, nie udało się.
Oddaje strzał.
Jeszcze tutaj strzał oddał Ramirez.
Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję.
No, musimy wejść na swoje obroty. Zacząć atakować. Fajny mecz, fajny mecz, naprawdę przyjemnie się gra.
Fabregas.
Mam nadzieję, że wam się równie przyjemnie ogląda. Oj, teraz tutaj zaczyna z akcją przeciwnik.
Będzie szansa na bramkę.
Ależ blisko, znowu było naprawdę bardzo blisko.
Nie wykorzystał szansy i wciąż remisował. Ten minimalnie chybiony strzał może mieć wpływ na wynik tego meczu.
Dobrze. Oj, tutaj trochę próbował dryblingiem. Ładnie, przedłuż, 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 przedłuż. Mówiłem mu, pokazywałem, ale nie posłuchał się. Dobrze. Ależ tu teraz pokazał, że jest silniejszy obrońca.
Fabregas.
To, no kurczę, ile fauli, ile fauli.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Albo to sędzia tak odgwizduje, albo naprawdę tak ostry jest ten mecz, tak dużo fauli leci. Dobrze, dobrze, Ramirez. Kurczę, wyjdź tam bardziej Hazard, wykaż się w tym meczu, bo naprawdę jesteś tutaj praktycznie głównym tematem odcinka, a cię nie widać na tym boisku, no nie widać. A zazwyczaj jesteś aktywny, nie wiem, może cię speszyło coś, ale no po prostu Hazard tak jak dzisiaj to jeszcze nie grał, no on zazwyczaj jest bardzo aktywny, a tutaj to bardziej ten Hazard w obronie działa niż
Imponują mi swoją ambicją, walką, ale co z tego, brakuje im precyzji, choć rywal znakomicie wyposażony. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
w ofensywie, no naprawdę to jest genialny zawodnik, ale coś dzisiaj nie wypala ta jego gra.
Wymiana podań między dwójką graczy.
Teraz Hazard.
Dobry pressing w okolicy pola karnego.
Hazard przy piłce, ty masz ten dribbling swój. Pokaż, że naprawdę go masz.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Próbował, ale nie udało.
Opanował. Hazard, Hazard, Hazard.
Czy to wykorzysta?
Kurde, czemu on z pierwszej nie strzelał?
Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
Ja mu kazałem nawet, klikałem, ale nie słuchał się.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
Pierwsza połowa dogrywki za nami, tutaj podnieśliśmy trochę nasze statystyki.
Jak potoczą się losy w rozpoczętej właśnie drugiej połowie dogrywki.
Więc to jest dobrze. O, Hazard zaczął. Hazard, Hazard, ładnie. Ajajajajaj, zabrana mu piłka. Tam walczył od razu o odbiór ponowny.
A teraz przy piłce Drogba. Ależ walczą o piłkę.
Dobra. Oddaj tu do Miller. Co to było? On w ogóle stanął i nic nie zareagował, tak. Nie śpieszyło mu się do tej piłki. Dobra. Odebrać teraz trzeba piłkę.
Ramsey.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, dobrze. Tutaj Ramirez. Ramirez. Ramirez, dobrze zatrzymaj. Podaj do Götze.
Götze.
Götze tutaj już ma słabą energię i to strasznie.
Lewandowski.
Przydałoby się jakąś zmianę zrobić. Dośrodkowanie. Wrzuta, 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 wrzuta.
Dośrodkował.
Nie ma tam do kogo.
Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie.
Ojeju, musimy zmianę zrobić, bo to tak nie może chyba być. Nawet na te rzuty karne będzie się jakby jakoś doszło do nich.
To będzie się trudniej strzelać, jeżeli tej zmiany po prostu nie zrobimy, ale żeby zrobić zmianę, to trzeba posiadać piłkę.
Tracił równowagę po odebraniu piłki na ale nie, utrzymał to. Silva.
Dobrze. I robimy zmianę. Na pewno Götze zajdzie i w sumie tutaj tylko Götze. Tylko Götze, bo tylko... Kurde, nie to. Tylko Götze jest zmęczony. Götze, za niego niech wejdzie Vidal.
Robert Lewandowski.
Dobrze, podanie Hazard. Hazard, dobrze tu Hazard, Hazard biegnij, biegnij, Hazard. Do Millera. Wydusz. Miller, czemu on tak biegnie jak krowa do tego powolni? Ło, tam Hazard został znokautowany. I to nie było zaliczone niestety jako faul.
Dobre przejęcie, brawo.
Oj, tutaj ostro wchodził.
Fabregas. A teraz Drogba. Bezbłędny dzisiaj w odbiorze piłki.
Ojej, jakby to podanie przeszło.
Ramsey.
To by było ładnie.
Fabregas.
Wybij, wybij, matko kochana, ale by był błąd. Dobra, oddaj tutaj Götze.
Lewandowski.
Götze tutaj nie ma nim co szarżować. Ma zbyt słaby pasek energii.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Znakomity przechwyt, no i traci okazję na strzelenie ważnej bramki.
No i są rzuty karne. Od razu z grubej rury zaczynamy. Drogba czy Sirigu? Ależ perfekcyjnie wykonany, pomimo że praktycznie że go wyczułem. Hazard. Dzisiaj słabszy mecz, ale miejmy nadzieję, że trafi. Trafia. I też bramkarz wyczuł, gdzie strzela, ale mimo wszystko nie obronił.
Znakomicie wykorzystana jedenastka. Nie pomylił się i piłka w siatce. Nie pomylił się.
Ojeju, perfekcyjne te karne wykonuje.
Pewny strzał w jego wykonaniu.
Lewandowski. Jeden z lepszych piłkarzy też w mojej drużynie.
Coś niesamowitego pudłuje.
O matko!
Nie zachował zimnej krwi.
Wcale nie było tak mocno uderzone.
Umieszcza piłkę w siatce.
Ojeju, przez tego właśnie, przez ten karny Lewandowskiego możemy sobie zepsuć dużo.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Ależ pewnie.
No niestety, chyba...
Brawo, brawo, brawo.
Kurde, tutaj trzeba teraz obronić.
Oj, ten strzał.
Jak on tego nie wyjął?
Fantastyczną intuicją się popisał.
Oj, za mocno, zdecydowanie. Pa.
Pewny strzał.
Patrzcie, i to trafił, a Lewandowski wcale nie miał tak mocno i kondycję miał podobną.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w uderzeniu. Uwaga!
O, Willan.
Za moment wszystko może być jasne.
On może zepsuć.
Pod warunkiem, że trafi.
Zepsuł. Jest, mamy obroniony, mamy obroniony.
Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany.
Czemu Götze nie został zmieniony? Nie wiem.
A i miał tak, ale gol!
O, trafił. Ale fuks.
Był bliski obrony
Ale szczęście tu mamy.
Nie dał szans bramkarzowi.
Aj, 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 nie tam.
Kapitalnie go pokonał.
W ogóle nie tam.
Ależ presja, współczuje temu chłopakowi.
Felipe Luis. Za mocno będzie.
Jeśli spudłuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana.
Nie trafił. Kurde, i co? Przegrywamy? O ja. Za mocno. Przegraliśmy. Nie.
Stadium have
Kurczę, szkoda, naprawdę szkoda. Naprawdę szkoda, no Felipe Luis zepsuł karnego, Lewandowski też. No i przez te błędy tracimy wygraną. Tak wyglądają jeszcze oceny zawodników. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. W następnym odcinku zagramy sobie moim drugim składem. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!